Koronawirus pojawił się w kolejnym miejscu, potwierdzono nowe ognisko zakażeń na terenie Polski. Krajowe media przekazały smutne informacje, rośnie liczba zarażonych wirusem SARS-CoV-2, region został w sobotę objęty czerwoną strefą. Koronawirus w Polsce, potwierdzono kolejne ognisko zakażeń w naszym kraju. Rutynowe testy wykazały kilkanaście przypadków zakażenia COVID-19, być może liczba zarażonych osób jeszcze wzrośnie. W sobotę region ten został wpisany na listę czerwonych powiatów. Koronawirus w kolejnym Domu Pomocy Społecznej. W Domu Pomocy Społecznej w Pcimiu w powiecie myślenickim wykonano rutynowe badania na obecność wirusa SARS-CoV-2, wśród przebadanych próbek 15 dało wynik pozytywny. Zakażenie potwierdzono u 13 pracowników ośrodka oraz 2 pensjonariuszy. Wyniki badań zaskoczyły lokalne władze oraz personel DPS-u. Jak zapewniono podczas sesji Rady Powiatu, natychmiast zostały podjęte działania zapewniające bezpieczeństwo pozostałym osobom przebywającym w ośrodku. Zostały podjęte działania izolujące te osoby. Pozostali pracownicy, którzy mieli z nimi kontakt, zostali wysłani na kwarantannę, przekazał podczas sesji Rady Powiatu Myślenickiego starosta Józef Tomal, zacytowany przez portal Miasto Info.pl. Testy na koronawirusa wykazały zakażenie u 13 pracowników DPS-u w Pcimiu oraz 2 pensjonariuszy. Powiat myślenicki został w sobotę 3 października wpisany na listę czerwonych stref, w których obowiązują surowe obostrzenia sanitarne. Inne mieszkańcy mają obowiązek zakrywania ust i nosa w przestrzeni publicznej, również otwartej. Od 17 września powiat był w strefie żółtej. W ciągu ostatnich 2 tygodni liczba nowych przypadków koronawirusa w tym regionie znacznie wzrosła. 2. 3. Józef Tomal poinformował również, że do Domu Pomocy Społecznej, gdzie stwierdzono ognisko zakażeń koronawirusem, skierowano 6 ozonatorów.
Maszyny te mają poprawić bezpieczeństwo w ośrodku i są wykorzystywane do oczyszczania wspólnych pomieszczeń w budynku. To nie jedyny DPS, w którym w ostatnim czasie potwierdzono ognisko zakażeń. Źródło: WP Custom Embedded równe 7959.